Witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta na serwerze. <clears throat> Okay. Dzisiaj będę tu robił troszeczkę porządki i nadal kopał. Widzicie, mam trzy diaksy, nie wiem, co z nimi zrobić. Na razie te droższe rzeczy chyba odłożę sobie do mojej skrzyni. Czego tu nie mam, wszystko mam. Emeralda do tamtych. Potki wezmę. Butelki z expem rozbiję. Tak chyba więcej leci. Będzie dwudziesty drugi. Dawaj, tak. Może jeszcze dzisiaj postaram się na jakiś lepszy miecz zenchantować. <clears throat> Dobra, jabłka sobie w zasadzie zostawię. Rozbiję lapis. Pójdę posprzedawać to sklepu. Jak widzicie, nie mam za dużo kasy. U nas w skrzyniach są same śmieci. A, no fakt, wiem, co mi się przyda. Dwa, trzy. Zrobię kilof czy nie? Tak, mam dużo drewna. Gdzie moje diaksy? Jest. Okej. Dobra. No, mamy nieporządek w skrzyniach i mnie to teraz już zaczyna denerwować, bo nie mamy gdzie ich dawać. Jak widzicie, to już jest prawie całe zapełnione. Ja tu robię trochę porządek. Hmm. Kilo zenchantuję. Ranking. A trzydzieści nie zenchantuję, szkoda. Gdzie mój kilof? No nie mówcie. Naprawdę, nie mam kilofu. Bo tu nie będę wszędzie kopał. Może chociaż w skrzyni będą jeszcze. Według mnie to jest bardzo dziwne i bardzo głupie.
No ale no co mam zrobić? Dobra, drewno mogę tu odłożyć. Deski też, stejka też. Węgiel w zasadzie pójdę sprzedać. Kobla też sprzedam. Lapisu się nie da, więc odłożyć. I T N T chyba też zostawię, bo może się przydać. Nie wiem, czemu są bugi, ale okej. Ile to, to nie jest cały kobl. Jeśli tak myśleliście, to się grubo myliliście. Wiecie, ile my mamy kobla? Ile ja kopałem tym złotym kilofem. On poza tym szybko kopie, więc nieduża dla mnie różnica. Patrzcie, ile już w ekwipunku mam w tej skrzyni. W samej tej skrzyni. Patrzcie, ile tu jeszcze. Więc będzie do, do sprzedaży dużo. Dobra. Będzie szybciej warp sklep. Bo jest szybciej. To nie jest lapis, a nawet nie wiem, co to jest. Kobl. Gdzie mamy kobla? Gdzie jest kobl? Chcę sprzedać kobla. Wełna. O, jest. No i chyba będę miał z pięć tysięcy nawet w sprzedaży. Jak chcecie dobrze zarobić, to kupujcie sztabki, sztabki złota i zamieniajcie je na gold nuggety. Sprzedawajcie. Bo jedna sztabka złota kosztuje... Nie wiem, co ja już piszę. Jedna sztabka złota kosztuje dwieście, a jeden gold nugget kosztuje sto, ale jednej sztabki będziecie mieć chyba dziewięć, jeśli się nie mylę. Generuj się świecie. Halo, świecie. Dzisiaj może się postaram... No nie. Wywaliło serwer. Zrobić jakiś mały maraton. Może dzisiaj... Kurde, no wrzucić więcej odcinków. Na szczęście to nie ten serwer, bo się przestraszyłem. Już ginę, bo nie miałem praktycznie nic.
Nie no. Nie chcę wejść normalnie. Czasami z tym wejściem dla mnie jest problem. Ciągle przez przypadek klikam inny serwer. Może być ktoś trzysta pierwszy serwer, jak ma sto slotów. <laughs> Ciekawe. Jeszcze ile śmieci jest do sprzedawania, ja te kamienne rzeczy po prostu gdzieś wyrzucę. Może porozdawam je na spawnie. Może miecz żelazny zostawię, no bo miecz żelazny jest nawet dobra, ale kamienne to po co jak ktoś może ten wpisać um, kit gracz, chyba taka była komenda. Mam tu redstone? Nie. To dobra. Je, no ile tego mam, ile tego mamy w skrzyniach? Prawie dwa całe ekwipunki. A patrzcie, ile miejsca będzie już. Tu w skrzynce co jest? No też kobl. Światowy peteł cobblestone, ale po prostu jak będę się musiał jeszcze raz wrócić, żeby tu zrobić. Warp. Sklep. Po ile jest? Po siedemset emerald. Lol, idę zaraz sprzedać. Bo na co ma nam emeraldy? A gdzie jest redstone? O kurwa. My mamy chyba sześć emeraldów i na co nam są? Nie wiem. Się przewidziałem? Gdzie jest redstone? Tam? Czy gdzie? Ja już nie wiem. A tu, bo tu są skład... Nie, tu są brodawki. Nie wiem, czemu się nie zakupić. Aha, masz pełny ekwipunek, no w sumie. To on już droższy, ale można by było go przypalić, ale i tak mi się nie opłaca. A kobla minąłem, to ja nie wiem. Troszeczkę nie ogar.
A dirt jest tani. O, akurat, akurat dobrze. Gdzie to jest redstone? No bo powinien być o tam. A nie zauważyłem, tak wam powiem. <clears throat> pięćdziesiąt T N T. Dwa i pół tysiąca, szkoda, że nie da się sprzedać. Co nam tyle redstone? Okej, jeszcze by się przydało sprzedać węgiel. Węgiel nam nic nam niepotrzebny. Jaki to jest węgiel? A taki. Jest brunatny czy nie? To jest chyba ten, co ma w ekwipunku brunatny. Jeśli się nie mylę, mogę się mylić. Gdzie to? Hmm. <clears throat> Będzie porządek. A ten jeden stack to już, no, te dwa staki to już mogą tu zostać w zasadzie. Nie wiem, czemu mi to znika, ale okej. No czemu mi to znika? Tego nie rozumiem. Przecież ja nic złego nie robię. Nie cheatuję, nie kradnę, to jest nasza gildia. Ja tylko robię tu porządek, no. I sprzedaję rzeczy, które nie są nam potrzebne, bo ich nie używamy. Szkoda, że tu nie ma moda na robienie ten rzeczy z emeraldów. Fajnie by było zrobić na przykład buty. But albo miecz i kilof. Mamy dziesięć emeraldów. Uuu, dużo. Potka jest moja. Potki nie oddaję. Potka jest bardzo cenna. Nadal tego systemu tej, tego serwera nie rozumiem. A gdzie mój lapis? Jeszcze mi ukradli, no. Co za chamstwo. Przynajmniej miejsce mamy dużo, dużo więcej. W zasadzie całą skrzynię więcej. Jeszcze player chciał, żebym mu zenchantował rzeczy, to mu to zrobię.
Dobra, to najpierw mu zenchantuję. To, to, to i to. Jeszcze miecz. <clears throat> Wziął na sharp. Knockback. Ja nie chcę knockbacka. O. Sharpness trójka, niech będzie. Dobry miecz przecież. Protection a to. Protection to nie. Protection dwa to jest dobry enchant. Czekajcie, bo już nie mam lapisu. Protection cztery, wow, niezłe buty będziesz miał. Czemu mi na spodnie nie chce wejść enchant już? Nie wiem, czemu tu le leży lapis. Protection jeden. Protection trzy. A i klatę muszę wyciągnąć. Jak mi level zszedł już w dół. Fire Protection. No już lepiej ci nie mogę zenchantować, bo mi już level przeszkadza. No dwie klaty zenchantowałem w sumie. Czemu nie? W tym odcinku się będę z wami powoli żegnał. Jeszcze coś tu może porobimy chwileczkę, ale zaraz będę kończył, bo już mam mało czasu na nagrywanie. A więc subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie.